10. Hiperkan. To huragan wielkości nawet całego kontynentu, będący w stanie zniszczyć dosłownie wszystko, co w stanie wybudować jest człowiek. Prędkość wiatru sięgająca kilkuset kilometrów na godzinę i siła destrukcji wykraczająca poza wszelkie znane skale człowiekowi. To może być niedaleka przyszłość. Hiperkany są silnymi huraganami, które mogą powstać w wyniku postępującego globalnego ocieplenia. Zjawisko to może pojawić się już w XXI wieku lub wcześniej, w zależności od tego, kiedy temperatura na świecie osiągnie odpowiedni poziom. Jeżeli przypuszczenia naukowców znajdą potwierdzenie, to pierwszy powstały hiperkan może dosłownie zmieść z powierzchni Ziemi większość ludzkości. 9. Wybuch superwulkanu. Wybuch superwulkanu może być nawet tysiące razy silniejszy od największych erupcji zwykłych wulkanów. Objętość wyrzuconego materiału wulkanicznego przekracza 1000 km3. Erupcje powodują gigantyczne zniszczenia w promieniu setek, a nawet tysięcy kilometrów oraz wpływają na klimat całej Ziemi z powodu olbrzymich ilości uwalnianych do atmosfery tlenków siarki, które tworzą cienki welon kwasu siarkowego naokoło planety, odbijając światło słoneczne przez wiele lat. Wybuch superwulkanu zdarza się na Ziemi średnio co 50-100 tysięcy lat. Erupcje takie nie zdarzały się w czasach historycznych, wiadomo o nich tylko dzięki badaniom geologicznym. Nie wiadomo, ile superwulkanów istnieje na świecie, odkrywane są za pomocą szczegółowych badań geologicznych. Miejscem położenia superwulkanu może okazać się zarówno górska dolina, jak i polodowcowe jezioro rynnowe. 8. Czarna dziura. Jest to obszar czasoprzestrzeni o masie tak ogromnej, że wsysa wszystko, co napotka na swojej drodze. W listopadzie 2004 roku doniesiono o odkryciu pierwszej czarnej dziury w centrum naszej galaktyki. Ta czarna dziura o masie 1300 mas Słońca znajduje się wewnątrz klastra 7 gwiazd, który był rozczłonkowany przez centrum naszej galaktyki. Ta obserwacja popiera ideę, że czarne dziury rosną, pochłaniają gwiazdy i mniejsze czarne dziury z pobliża. Gdyby nasza planeta znalazła się odpowiednio blisko czarnej dziury, zostałaby przez nią dosłownie wchłonięta, co oznaczałoby koniec ludzkości. Najgorsze w teorii czarnych dziur jest to, że gdyby nasza planeta rzeczywiście miała być wessana przez jedną z nich, to nie będziemy mieli z definicji żadnej możliwości uniknięcia takiego zdarzenia. 7. Globalna wojna nuklearna. Mimo tego, że zgodnie z wyliczeniami nie ma na świecie odpowiedniej ilości broni atomowej, żeby zmieść z powierzchni Ziemi całą ludzkość, jednak to, co może nastąpić w efekcie wojny nuklearnej, prawdopodobnie skutecznie skończy życie na planecie. Mowa dokładnie o zimie nuklearnej, która powstanie w następstwie wybuchu bomb atomowych. Niesione przez wybuchy pyły skutecznie zasłonią słońce, co zaowocuje spadkami temperatur na całej planecie oraz spowije Ziemię w ciemności.
Rośliny zginą z braku słońca, zwierzęta zginą z braku pożywienia, a w konsekwencji wyginą również ludzie. Świat pogrąży się w postapokaliptycznej scenerii, gdzie resztki ludzkości będą walczyć ze sobą o czystą wodę, pożywienie i władzę. Jednak prawdopodobnie będą z góry skazane na przegraną z bezwzględnymi siłami natury. 6. Uderzenie asteroidy. Już co najmniej raz w historii Ziemi takie zdarzenie miało miejsce i zmiotło z powierzchni planety około 75% żyjących wtedy gatunków, w tym dinozaury. Samo uderzenie asteroidy może bezpośrednio unicestwić życie na terenie nawet 30% planety, a ponadto spowoduje globalną burzę ogniową połączoną z niewyobrażalnie wysokimi falami tsunami, ograniczenie ilości światła słonecznego docierającego do Ziemi przez unoszący się pył, kwaśne deszcze niszczące roślinność na całej planecie oraz nawet stopnienie się lodowców. 5. Wybuch supernowej. To termin określający kilka rodzajów kosmicznych eksplozji, które powodują powstanie na niebie niezwykle jasnego obiektu, który już po kilku tygodniach bądź miesiącach staje się niemal niewidoczny. Istnieją dwie możliwe drogi prowadzące do takiego wybuchu, ale w obydwu przypadkach następująca eksplozja supernowej z ogromną siłą wyrzuca w przestrzeń większość lub całą materię gwiazdy. Jeżeli taka materia doleciałaby do naszej planety, to skutki byłyby nieodwracalne i prawdopodobnie zakończyłyby istnienie życia na Ziemi w przeciągu zaledwie kilku chwil. 4. Zlodowacenie. Występuje co kilka milionów lat i wiąże się z tym, że Ziemia pokrywa się nawet w całości lądolodem. Ludzkość już zdołała przetrwać prawdopodobnie co najmniej jedno zlodowacenie, jednak w tamtym okresie populacja ludzkości była tak mała, że emigracja na cieplejsze tereny wystarczyła, żeby przeżyć i odbudować straty. W dzisiejszych czasach na wskutek zlodowacenia wyginęłaby w przeciągu kilku lat większość ludzkości. Migracje byłyby niemożliwe ze względu na ilość osób na planecie. Hodowla zwierząt i uprawa roli również byłyby niemożliwe ze względu na niskie temperatury. W efekcie tego wszystkiego powstałyby zamieszki, konflikty i wojny, a ludzkość, która przeżyłaby samo zlodowacenie, prawdopodobnie wykończyłaby się podczas walki o niezbędne do życia zasoby. 3. Rozbłysk gamma. Rozbłyski gamma obserwowane z Ziemi są bardzo jasne, mimo iż są niezwykle daleko. Typowa absolutna wielkość gwiazdowa długiego błysku gamma jest tak duża jak jasność gwiazd w Drodze Mlecznej, chociaż znajdują się one miliardy lat świetlnych od Ziemi. Typowy rozbłysk uwalnia w ciągu kilku sekund tyle energii, ile Słońce w ciągu swojego życia, czyli 10 miliardów lat. Przyczynami tych rozbłysków są wybuchy supernowych, jednak rozbłysk gamma wyrzuca energię w postaci dysku, przez co pokonuje ona o wiele większą odległość i jej siła jest bardziej skumulowana. Gdyby Ziemia stanęła na drodze rozbłysku gamma, mogłaby zostać dosłownie przecięta na pół.
2. Rozbłysk słoneczny. Jedno z najciekawszych zjawisk na naszej liście, czyli rozbłysk na powierzchni Słońca, który może być tak silny, że promieniowanie elektromagnetyczne wysłane w stronę Ziemi może spowodować uszkodzenie wszelkich urządzeń elektrycznych. Rozbłysk słoneczny nie będzie miał bezpośredniego wpływu na życie na Ziemi, ale nie trudno wyobrazić sobie sytuację, w której cała planeta w ciągu kilku chwil zostanie pozbawiona wszelkich urządzeń zasilanych energią elektryczną. Wszelkie elektrownie na świecie przestaną produkować prąd. W jednej chwili zostaniemy pozbawieni telefonii, telewizji oraz internetu, a większość pojazdów stanie się bezużyteczna ze względu na niezbędną do ich działania elektronikę. Zresztą wydobycie ropy i produkcja paliwa stanie się i tak niemożliwa. Wodociągi przestaną dostarczać wodę. Produkcja, obróbka i transport żywności również staną się niemożliwe. Wybuchną momentalnie zamieszki na terenie całej planety. Głowy państw stracą kontrolę nad wojskiem, policją i wszystkimi innymi służbami bezpieczeństwa. Leki w szpitalach i aptekach skończą się w ciągu kilku dni. Cena pożywienia i pitnej wody stanie się niewyobrażalnie wysoka. Ludzie będą zmuszeni walczyć ze sobą o przetrwanie, uciekając się do brutalności. Wybuchnie w końcu międzynarodowa anarchia, przez co największe światowe mocarstwa zaczną wypowiadać sobie nawzajem wojny i rozpocznie się pierwsza w historii planety otwarta wojna nuklearna, po której nastąpi nuklearna zima. Ludzkość będzie skazana na zagładę. 1. Inwazja obcych. Zdania na temat istnienia kosmitów są podzielone, jednak najprawdopodobniej nie jesteśmy jedyną formą życia we wszechświecie. Wyobraźmy sobie sytuację, że inna, bardziej zaawansowana forma życia postanawia wypowiedzieć wojnę naszej planecie. Jest to scenariusz tak abstrakcyjny, że nawet nie potrafimy przepowiedzieć jego skutków. Inteligentniejsi od nas kosmici dysponowaliby pewnie techniką niewyobrażalną dla dzisiejszego człowieka. Teoretycznie mogliby nas zmieść z powierzchni Ziemi w ciągu kilku chwil. Jednak nie muszą koniecznie tego robić. Mogą podbić naszą planetę i zacząć hodować nas jak zwierzęta, wykorzystując jako tanią siłę roboczą. Mogą zacząć wykorzystywać nas do różnego rodzaju eksperymentów. Mogą zsyłać na Ziemię choroby i plagi, jakich w historii świata jeszcze nie było. Jeżeli nie unicestwiliby nas od razu, to na pewno mogliby zrobić z nami wszystko to, co tylko by chcieli, a my nie moglibyśmy nawet im się sprzeciwić. W historii naszej planety znane są przypadki, że ludzie mordowali się nawzajem bez najmniejszych skrupułów, walcząc o tereny, zasoby i władzę. Jeżeli my sami potrafimy się mordować, to obcy tym bardziej mogliby nas unicestwić w sposób, w jaki by tylko zechcieli.